Namaste kochani, Black and White Yoga Blogspot.com. Dzisiaj pokażę Wam kilka asan, które przygotują Was do asany Parivrtta Bakasana, pozycji żurawia bokiem. Najpierw wykonajcie rozgrzewkę dowolną, a później zróbcie 10 solidnych powitań słońca. Już rozgrzani usiądźcie w siadzie skrzyżnym. Swastikasana, siad skrzyżny. Wyciągamy się czubkiem głowy do sufitu, wciągamy brzuch, mostek lekko do przodu, podwij kość ogonową. Z wydechem skręt w prawo, lewa dłoń na prawe kolano. Wdech, 5 oddechów. Wydech, skręcaj się w prawo, wciągaj brzuch. Z wdechem wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Wydech, staraj się opuszczać prawy bark, możesz lekko zrotować go do przodu. Wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Wydech, jeśli chcesz, możesz prawą dłoń przenieść gdzieś na kość krzyżową, poszukać nią lewego biodra. I wydech, wciągaj brzuch, z wdechem wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Wydech, wciągaj brzuch, mocne centrum, mocny pępek, odkręcaj się w prawo. Z wdechem wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. I jeszcze jeden wydech, wciągnij brzuch, pępek do kręgosłupa bardzo mocno. I z wdechem wróć do centrum. Asanę poprawiamy, powtarzamy na drugą stronę, ale tym razem popatrz. Przeplatasz sobie nogi na bardziej niewygodny siad skrzyżny, wciągasz pępek, mostek do przodu, podwijasz kość ogonową, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu i z wydechem skręt w lewą stronę, prawa dłoń na lewe kolano. Wdech, 5 oddechów, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Wydech, wciągaj brzuch, cały czas rotuj w lewo. Wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Wydech, wciągaj brzuch, rotuj w lewo. Wdech, staraj się rozluźniać lewy bark, możesz go odkręcić lekko do przodu, jeśli przeszkadza Ci go rotowanie do tyłu. I wydech, wciągaj brzuch, aktywne centrum. I z wdechem możesz, popatrz, położyć sobie lewą dłoń na kości krzyżowej, na prawym biodrze. I wydech, wciągaj brzuch, odkręcaj się cały czas w lewą stronę, pogłębiamy rotację. I wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Wydech, wciągnij brzuch w pozycji. I z wdechem wróć powolutku do centrum, rozplącz nogi, druga pozycja. Parivrtta Vajrasana, czyli pozycja pioruna, siad na piętach, również skręty. Wciągasz brzuch, mostek do przodu, podwijasz kość ogonową, wyciągasz się czubkiem głowy do sufitu. Z wydechem skręt w prawą stronę, lewa dłoń na prawe kolano. Wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. I wydech, wciągaj brzuch, myśl o brzuchu, rotuj w prawo.
Wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. I wydech, wciągaj brzuch, rotuj cały czas w prawo. Wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Wydech, modyfikacja, być może prawa dłoń gdzieś na lewe biodro, na plecy. I wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Z wydechem wciągaj brzuch, cały czas rotujemy mocne centrum. Wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. I wydech, wciągnij brzuch jeszcze raz. I z wdechem wróć do centrum, od razu druga strona. Wydech, skręt w lewą stronę, prawa dłoń na lewe kolano. Wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Wydech, wciągaj brzuch, rotuj w lewo. Wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Wydech, wciągaj brzuch, rotuj w lewo. Wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Mała modyfikacja dla chętnych. Wydech. Lewa dłoń gdzieś na plecy, być może na prawe biodro. Wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. Wydech, wciągaj brzuch, cały czas odkręcaj się w lewo, wciągaj brzuch, mocne centrum. Wdech, wyciągaj się czubkiem głowy do sufitu. I jeszcze jeden wydech, odkręcaj się mocno w lewo. I z wdechem wróć sobie do centrum. Mała przerwa, pies z głową w dół. Podrepcz w miejscu, pokołysz biodrami, poprzeciągaj się. Możesz pounosić prawą, lewą nogę. Kilka oddechów, spokojnie. Możesz przejść na chwileczkę sobie do brzuch na matę, przejść do świerszcza, do szalabasany. Porozciągać klatkę piersiową. Ściągaj barki w dół, łopatki do pleców. I siad na piętach. Pozycja dziecka, wdech. I wydech. Przechodzimy sobie teraz do Marichyasany A. Usiądźcie w ten sposób, żeby prawa stopa była na szerokość bioder, jak odstawicie ją od lewej nogi. I teraz wciągając brzuch, rozkładając ciężar ciała równomiernie na obydwa pośladki, przenosimy sobie prawy triceps na prawą piszczel. Sięgamy prawą dłonią do tyłu, sięgamy lewą dłonią, spójrzcie, do prawej dłoni, wciskamy prawy pośladek do maty, możecie tu użyć paska. Mocny brzuch. Robimy lekki skłon do przodu, wyciągamy się plecami w przód, patrzymy na palce lewej stopy. 5 oddechów. Wdech. Mocno ściskaj dłonie pasek. Wydech, wciągaj brzuch, wciskaj prawy pośladek w matę. I wdech w pozycji. Wydech, wciągaj brzuch, wciskaj prawy pośladek w matę. I wdech w pozycji. Wydech, wciągaj brzuch, wciskaj prawy pośladek w matę. Wdech w pozycji, wyciągaj się czubkiem głowy przed siebie. Wydech, wciągaj brzuch, wciskaj prawy pośladek w matę. I wdech w pozycji.
Wydech, wciągaj brzuch, wciskaj prawy pośladek w matę. I z wdechem wyjdź w górę. Marcziasana C od razu. Dociskamy prawy pośladek mocniej do maty. Z wydechem skręt w prawo, zgięcie lewego łokcia pod prawą piszczel. Przyciągamy sobie prawą nogę do klatki, przykładamy prawą dłoń za plecy. Wdech. Rotuj cały czas w prawo, dociskaj prawy pośladek do maty. Wydech, wciągaj brzuch, przyciągaj sobie kolano do klatki, do brzucha. I wdech. Odkręcaj się w prawą stronę, pośladki równomiernie na macie. Wydech, wciągaj brzuch, dociskaj prawy pośladek do maty. I jeszcze jeden wdech. Uwaga, modyfikacja w Marcziasanie C. Z wydechem możesz przenieść lewy łokieć za prawe kolano, odpychaj się mocniej od niego. I wdech, do klatki rotuj w prawo. Wydech, wciągaj brzuch. Cały czas rotujemy w prawą stronę. I jeszcze jeden głęboki wdech w pozycji. I z wydechem wróć do centrum, zmieniamy sobie stronę. Marcziasana A na lewą stronę, czyli znowu spójrzcie, rozstawiamy sobie nogi na szerokość bioder. Ciężar ciała równomiernie na prawy, lewy pośladek. Lekko pochylamy się do przodu, przykładasz sobie lewe ramię, wygląda to w ten sposób, pod lewą piszczel, mocno odpychasz się od niego. Ciężar ciała mocniej też na lewy pośladek. Szukasz prawą dłonią lewej dłoni z tyłu, możesz użyć paska. Wdech. I z wydechem skłon, patrzysz na palce prawej stopy, wyciągasz się jakby plecami do przodu, dociskaj lewy pośladek. 5 oddechów, wdech. Z wydechem wciągaj brzuch, łamiesz się w biodrach, wyciągasz się do przodu. I głęboki wdech. Z wydechem wciągaj brzuch, dociskaj lewy pośladek do maty. Głęboki wdech. Z wydechem wciągaj brzuch, ciągnij dłonią za dłoń, dociskaj lewy pośladek do maty. I wdech, wyciągaj się do przodu plecami jak najbardziej. Wydech, wciągaj brzuch, dociskaj lewy pośladek do maty. I głęboki wdech. Z wydechem wciągaj brzuch, pogłębiaj pozycję. I z wdechem wróć do centrum, od razu Marcziasana C. Dociskamy lewy, prawy pośladek równomiernie do maty. Prawe zgięcie łokcia wędruje pod lewym kolanem. Zahaczamy nim lewą piszczel i z wydechem skręt w lewą stronę, dociskasz lewy pośladek do maty. Przyciągasz lewe kolano, lewą nogę do brzucha, do klatki, lewa dłoń za plecami. 5 oddechów. I wdech, rośniesz w górę, ale skręcasz się w lewo. Z wydechem wciągasz brzuch, przyciągasz sobie lewą nogę do klatki. I głęboki wdech, rośnij czubkiem głowy do sufitu. I wydech, wciągaj brzuch, rotuj w lewą stronę, dociskaj lewy pośladek do maty.
I głęboki wdech, uwaga, modyfikacja. Z wydechem, jeśli chcesz, przełóż prawy łokieć za lewe kolano, odpychaj się jeszcze mocniej w lewo. I wdech, rośniemy w górę, wyciągamy się kręgosłupem do sufitu. Z wydechem wciągaj brzuch, dociskaj lewy pośladek do maty. I głęboki wdech w pozycji. I wydech, wciągnij brzuch, rotuj sobie w lewo jeszcze. I z wdechem wróć do centrum. Mała przerwa, czyli nawasana. Równomiernie usiądź na kościach pośladków, wciągnij brzuch, mostek do przodu, doklej łopatki do pleców, chwytamy pod kolanami, unosimy sobie nogi w górę. Staraj się trzymać łydki równolegle do maty. Brzuch pracuje, płaski, mostek w górę, łopatki do pleców. Zostań tu na 5 oddechów, trzymając pod kolanami, uaktywniając brzuch, albo proste ramiona. I głęboki wdech, podbródek do mostka. I długi wydech, swobodny, uaktywniamy brzuch, ściskaj uda, pracują też przywodziciele, kolana razem. I wdech, mostek do przodu, łopatki do pleców, barki w dół. Wydech, wciągaj brzuch. I głęboki wdech, mostek do przodu, łopatki do pleców, barki w dół. I wydech, wciągaj brzuch, ściskaj kolana, uda, przywodziciele aktywne. I wdech, mostek do przodu, łopatki do pleców, wciągaj brzuch, barki w dół. I wydech, mocny pępek, zasysasz pępek, aktywne centrum. I jeszcze jeden wdech, mostek do przodu, barki w dół. I z wydechem powolutku. Stopy na matę, przechodzimy sobie do malasany i do bakasany. Z tej pozycji, z malasany, uwaga, stopy albo równolegle, albo palce lekko na boki, odkładamy sobie dłonie na matę. Jeżeli tu odrywasz pięty, to zrób bakasanę ze skłonu, czyli z uttanasany stopy na szerokość bioder i po prostu kładziesz sobie dłonie na macie. Popatrzcie, wpychacie kolana w pachy i w trycepsy. Nie pozwólcie, żeby kolana Wam się prześliznęły na łokcie. To będzie trudne, ale musicie wręcz robić dziury kolanami w tricepsach. Rozczapiszcie sobie palce dłoni i teraz pełna koncentracja. Doklejamy kolana do pach i do tricepsów. Wciągamy brzuch i przechodzimy ciężarem ciała tylko tyle, ile możecie. Do przodu. Nie musicie dzisiaj odrywać nóg. Jeśli czujecie brak koncentracji, możecie oderwać po jednej stopie. Brzuch wciągnięty, pracuje, odpychaj się od ramion. Jak poczujesz dekoncentrację, ślizgają Ci się leginsy, to stopy na matę. Być może następnym razem wykonasz więcej. To jest malasana. Teraz pokazuję przejście z malasany. Jak mamy po wewnętrznej stronie naszych ud tricepsy, odkładamy sobie dłonie, rozczapiżemy na matę, wstajemy wyżej jakby do skłonu i już wciskamy nasze kolana w tricepsy. Podchodzimy do przodu, wciągamy brzuch, ciężar ciała w przód, mocne ramiona, pełna koncentracja. Ciężar ciała równomiernie na palce i na nadgarstki.
Wykonaj kilka prób bakasany. Pamiętaj, żeby się nie śpieszyć. Cała sekwencja Cię rozgrzeje. Daj sobie czas na wchodzenie w pozycję. Jeżeli czujesz, że to jeszcze jest za mocne, to po prostu zrób same przygotowanie, czyli patrz. Cały ciężar ciała na dłoni i odrywasz jedną, drugą stopę po kolei. Jeżeli masz obiekcję, że zrobisz fikołka do przodu, wyściel przód maty matami, poduchami, poproś kogoś, żeby stanął z przodu i żeby Cię łapał. Dosłownie. Daj sobie czas w tej pozycji. Zwracaj uwagę na swój dzień, jeżeli pocą Ci się dłonie, pocą Ci się stopy. Daj sobie czas. Wciągaj brzuch. Pełna koncentracja. Zawsze czas na wyjście z pozycji, dostosowanie jej do siebie. Następne pozycje. Niska utkatasana i skręty, czyli niskie krzesło. Tutaj daj stopy razem. Koniecznie opuść pośladki w dół, ściśnij uda i wyjdź do takiego bardzo niskiego przysiadu. Trzymaj palce stóp i pięty mocno na macie. Ściskaj dłonie z przodu. Skręć się tylko lewym łokciem za prawe kolano, wciągnij brzuch i spróbuj teraz odkładać sobie, popatrz, dłonie na prawą stronę. Przesuwaj stopy, opierając zewnętrzną stronę prawego uda na lewym tricepsie. Przesuwaj ciężar ciała na lewe ramię i spróbuj oderwać stopy. Bardzo delikatnie. Wciągaj brzuch. Wróć do centrum i powtórz pozycję na drugą stronę. Pamiętaj, żeby nic nie jeść przed tą sekwencją i nic nie pić, bo jeżeli coś zjesz i napijesz się czegoś, poczujesz absolutne gorąco. Będziesz się pocić i już po prostu spłonie całe ubranie, palce, dłoni, stopy, wnętrza dłoni będą się pociły, więc całą sekwencję po prostu szlag trafi. Druga strona, niska utkatasana, stopy razem, popatrzcie. Ściskamy kolana, ściskamy uda, wciągamy brzuch i schodzimy sobie w dół. I trzymamy całe stopy przy macie. I z wydechem prawy łokieć za lewe kolano, cały czas stopy na macie, zapierajcie się prawym łokciem o zewnętrzną stronę lewego uda. I teraz powolutku dłonie całe na matę. Skręcamy się jakby stopami, idziemy sobie bardziej w kierunku naszego prawego ramienia. Ciężar ciała zaprzyjcie na prawym tricepsie. Wciągamy brzuch i powolutku przenosimy sobie ciężar ciała na prawą dłoń, prawe ramię.
Oddychaj, to będzie mocne wejście do pozycji. Próbuj odrywać stopy. Wracaj sobie do odpoczynku, do malasany. Pamiętajcie, że to są dopiero małe kroczki do wykonania całej pozycji. Będziemy ją rozpracowywać w kolejnych filmikach. To, co dzisiaj zrobiliśmy, to były maleńkie kroczki. Poziom pierwszy. Pamiętajcie, żeby wyczuwać, jak wyważacie ciężar ciała. Czyli nie róbcie niczego na hura. Jeżeli czujecie, że się chwiejecie, to popatrzcie. Tylko się koncentrujcie na tym, żeby mocno wypychać się od ramion i żeby ledwo co oderwać stopy. Utrzymacie się sekundę, dwie na wciągniętym brzuchu, odpychając się mocno od dłoni i od ramion. Wracacie na matę. Wracacie na matę, zanim ciało się zacznie trząść i zanim poczujecie, że tracicie równowagę. Pamiętajcie, budowanie całej pełnej asany, zaawansowanej i trudnej, to są właśnie maleńkie kroczki. Następny filmik z pomocami. Parivrtta Bakasana. Pozycja żurawia bokiem z krzesłem. Dziękuję Wam bardzo. Black and White Yoga. Blogspot.com. Nama.